Hej, cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem LegioN, a to będzie następny odcinek z gry Diablo News. Słuchajcie, stało się. Stało się dzisiaj, 20 czerwca, Blizzard opublikował datę oraz cenę Przebudzenia Nekromantów. Słuchajcie, pakiet Przebudzenia Nekromantów pojawi się 27 czerwca. Już, słuchajcie, za tydzień. Za tydzień będziemy mieli okazję kupić sobie cały pakiet nekromantów. Będziemy mieli postać, sloty na postacie, sloty w skrzynce, ale co najważniejsze, nekromanta, słuchajcie, wchodzi 27 czerwca. Następne pytanie. Wyzbądźcie się z uczuć, przygotujcie się do walki o zachowanie równowagi, Nefalemowie. Zaledwie tydzień dzieli nas od premiery nowego pakietu. Przebudzenie Nekromantów pojawi się 27 czerwca na PC, PlayStation 4 oraz Xbox One. To sobie obejrzymy zaraz na końcu. Chłodni i wychrałowanie kapłani, bla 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 bla. Cena 14,99 euro, czyli gdzieś koło przybliżeniu niecałe 50 zł. Słuchajcie, no jak dla mnie rewelacja. Rewelacja, cena mi jak najbardziej pasuje, nie jest to jakaś tam nie wiadomo jaka cena. Naprawdę Blizzard odwalił kawał dobrej roboty, jeżeli chodzi o nekromantę. Cena nie jest dla mnie za wysoka, także na pewno w zakupie tego nekromanty, jak tylko się pojawi i będziemy mieli, słuchajcie, gameplaye, poradniki z tej postaci na 100%. No, czym jest pakiet nekromantów, to będziecie mogli sobie poczytać. Ogólnie to jest z głównej strony Bad Diablo. Możecie sobie popatrzeć, także znamy datę oraz premiery. Słuchajcie, to sobie obejrzymy. Co tutaj będziemy mieli.
Wy, którzy zagrażacie równowadze, strzeżcie się. Nikt przede mną nie ucieknie.
Skrzydła, proporcje, sety, 30 nowych legend, naprawdę multum, multum, fajnie to wygląda. No będzie ciekawie, będzie ciekawie, będzie hype, także
Wzywa cię twój kruk.
27 czerwiec, tydzień, słuchajcie, tydzień nas dzieli. I cóż, to było na tyle, jeżeli chodzi o odcinek szybki, krótki odcinek informacyjny. Dajcie znać w komentarzach, czy kupicie Nekromantę. Powiedzcie, co sądzicie o tej postaci, o tym DLC, dodatku, jak to woli to nazwać. I w sumie tyle. Dzięki piękne za obejrzenie, trzymajcie się, piona, do zobaczenia w Przebudzeniu Nekromantów, który będzie już za tydzień. Trzymajcie się, na razie, nie zapomnijcie zalajkować oraz subskrybować kanał. Piona, do zobaczenia i cześć!